Jesteśmy w Arabii i mamy za zadanie, znaczy za chwilę pokażę wam zadanie, ale z tego co kojarzę, to było: na razie zniszczymy wozy jakieś takie Imperium Osmańskiego, a później, jak już przyjedzie pociąg opancerzony, to zajmiemy się nim. Jest to misja ryzykowna. Być może nawet tylko w jedną stronę, już bez powrotu. Ale tutaj nasza bohaterka powiedziała, że się tego podejmie.
Mówi się, że gdy człowiek planuje, Pan Bóg się śmieje. Okazało się, że w osadzie, gdzie zamierzaliśmy urządzić zasadzkę na pociąg, roi się od żołnierzy wroga. Aby móc podłożyć ładunki, musieliśmy ich najpierw zneutralizować.
Dobra, jeden pojazd padł. Ciekawe, czy będzie tu kiedyś takie coś jak RPG. A, bo jeszcze jest to. Chwilę przeczekać. Tu jest jeden. Nie żyje. Problemem też jest to miejsce, którego to ostrzeliwuje nas artyleria. Okej, trochę dalej. Jeszcze.
No co jest? A, ja przerzuciłem jeszcze.
Aby móc przystąpić do realizacji planu zniszczenia pociągu, musieliśmy pozbyć się przebywających w osadzie żołnierzy.
Zaczyna się najtrudniejszy moment w przypadku tej kampanii. Nawet chyba jestem w stanie stwierdzić, że najtrudniejszy moment, jeśli chodzi o całą kampanię. Trzeba tak jeden strzał i uciekać, bo zobaczcie. Już nas wycelowali. No właśnie, trzeba zmieniać te miejsca. I trzeba zmieniać to naprawdę bardzo często. Jeden strzał, jedno miejsce. Też musi być jeden strzał, jeden celny strzał. No i spadajmy. Tutaj mam nadzieję, że nasi towarzysze się rozprawią ze zwykłymi żołnierzami. Zobaczcie. Pociąg cały czas myśli, że jesteśmy w tamtym miejscu. Więc taka musi być taktyka.
O cholera. Trzeba trochę wybić tych Osmanów. Spróbujmy też... O, te granaty też działają. Ale teraz ucieczka. No już zostały... 1/4 zdrowia jest zdjęta. Cholera, chowajmy się. Głupio się wystawiłem. Cholera, już nawet amunicji nie mamy. Ostatni nabój. Kurz. Wtedy pojawia się ten problem, że nie mamy do końca już miejsca, gdzie się możemy ukryć.
Spadajmy. Połowa HP. Moździerz mamy. Użyjmy go. I spadajmy.
Zemsta może być słodka lub gorzka. Jak smakuje twoja, Zaro? I masz rację, trzeba działać na większą skalę. Dwa słowa, kanał Sueski. Powiedz, znasz się na okrętach?
Nim Wielka Wojna dobiegła końca, Osmańczycy zostali wyparci z Arabii. Wielka Brytania i Francja nie dotrzymały jednak obietnicy. No, czyli trochę jak u nas w historii. T.L. Lawrence pozostaje postacią kontrowersyjną, a wojna o ropę trwa po dziś dzień. I pytanie, czy to jest jeszcze jakiś epilog będzie? Czy to już jest sam koniec gry? Opowieść ukończona. Jest jeszcze. Końcowa wiadomość od zespołu Battlefield 1 twórców ku pamięci wszystkich żołnierzy. Dziś stajemy do walki.
Pewnego dnia to wszystko się zakończy. Ktoś zwycięży w wojnie, która zakończy wszystkie inne wojny. Broń zardzewieje, trawa odrośnie i nic po tym wszystkim się nie ostanie. Ziemia uleczy wszystkie rany, tak jak to robiła zawsze. Nas wtedy dawno nie będzie, lecz może nie zapomną o nas. Jeśli historia zapamięta choć jednego z tysiąca, to pamięć o nas nigdy nie pogrąży się w mrokach zapomnienia. O naszych ideałach, zmaganiach i śmierci. Gdy wreszcie ktoś już wygra tę wojnę, nie zapomną o nas. Ale zanim ten czas nadejdzie, nie poddamy się. Spoglądając śmierci w oczy, będziemy wciąż walczyć.
Wielka wojna, osiągnięcie zdobyte. Czyli pierwszą wojnę światową mamy zakończoną w Battlefieldzie. Zajmiemy się teraz drugą wojną światową. Udamy się do Norwegii. Gdzieś też do Afrika Korps. Na tereny Afryki właśnie. Gdzie jeszcze? Berlin 45 roku. Będziemy mieli okazję powalczyć ze strony właśnie niemieckiego generała chyba, albo oficera. Myślę, co jeszcze tam było. No już tak. Francja. Historia o ludziach zapomnianych. Będzie też tego trochę i myślę, że będzie to troszkę dłuższe niż teraz. Bo tu jak widzicie, tylko te chyba tam dwie czy trzy początkowe rozbijałem na dwa odcinki. Teraz też. Bo myślę, dało się to zrobić spokojnie w jednym, ale już nie kombinowałem. Ale tamte, myślę, będą troszkę dłuższe. A co będzie dalej? Zobaczymy. Pomińmy sobie to. Nowa modyfikacja broni jakaś. Jak widzicie, wszystko ukończone. To miejsce. Powieści wojenne. Nordlys. Pod flagą niczyją. Tyralierzy i ostatni tygrys. No i dobrze. Na dziś to wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro. Trzymajcie się, cześć.